Laudetur Iesus Christus. Pomyślałem sobie, że chciałbym dzisiaj trochę opowiedzieć o modlitwie, o przeżywaniu Najświętszej Ofiary. Rozmawiałem ostatnimi czasy e, trochę z młodzieżą od bierzmowania, trochę z ludźmi, którzy przeżywają jakieś kryzysy. E, podpytywałem także, w jaki sposób się modlą, jak przeżywają daną modlitwę w domu. E, I w jakiś sposób zebrałem to w całość, więc dzisiejsza konferencja, homilia, można tak to nazwać, e, będzie takim skonfrontowaniem się z tym, co być może wy też w jakiś sposób przeżywacie. Ja w jakiś sposób myślę, że też się z tym borykam. Tak, nawet to przeżywam, jeśli chodzi o ludzi, ponieważ jestem kapłanem raczej wymagającym. Niestety jeszcze trochę za mało wolności daję ludziom w przeżywaniu tego, jak powinni też się rozwijać, ale to też myślę, że do tego dojrzeje. W takim razie zaczynamy. Pierwsza rzecz to uświadamiam sobie z ministrantami, kiedy stoimy w zakrystii przed wyjściem w stronę ołtarza, mamy takie, taką modlitwę i jest jedno bardzo ważne dla mnie słowo, znaczy zdanie, żeby nasze oczy były zwrócone na ołtarz. To mi uświadamia, że już od samego początku musimy faktycznie wyeliminować jak najwięcej rozproszeń związanych z przeżywaniem Najświętszej Ofiary. Jak najwięcej rozproszeń. I zaczynamy oczywiście od osób, które stoją na dworze. Ja zachęcam do tego, żeby wejść do kościoła, ponieważ skupić się na dworze, na tym, co jest naprawdę istotne, no to graniczy z cudem. Jestem człowiekiem wierzącym, ale to naprawdę graniczy z cudem. Tu na przykład u mnie na parafii samochód przejedzie, więc z automatu ktoś się obejrzy, rozgląda, co przejedzie. Więc to jest pierwsza rzecz. Tutaj na przykład mieszkam blisko Wisły, ludzie i, biegają na przykład i wchodzą na wał, żeby tam dalej trenować. W związku z tym, no jak ktoś biegnie, z automatu głowa osoby, która stoi na dworze i w jakiś sposób, w cudzysłowie oczywiście, chce przeżywać Najświętszą Ofiarę, no też będzie to, że będzie się rozglądał. Tutaj ktoś z psem wychodzi na spacer, tutaj dzieci biegają. Dlatego jeśli ktoś ma taką potrzebę, żeby przeżywać Najświętszą Ofiarę na dworze, błagam, Nie. Zdaję sobie sprawę z tego, że różnie to wygląda i czasami w parafiach na przykład ksiądz nie chce was wpuścić, bo jest to milczenie wiernych. Nie złoście się na niego. To są bardzo trudne sytuacje. Wiem, jak to na przykład u mnie w parafiach obok jest przeżywane. Natomiast mówię o normalnych warunkach, być może one za jakiś czas wrócą. Tam, gdzie się da, po prostu praktykujcie. Wejdźcie do kościoła, żeby wasze oczy były utkwione w tym, co dzieje się na ołtarzu, ponieważ tam będą działy się rzeczy wyjątkowe, wręcz yy, zbawienne. O, tak bym to ujął. Na jednej z parafii, której kiedyś posługiwałem, e, oczywiście kiedy nie odprawiałem mszy świętej, ja jedynie miałem na przykład dyżur spowiedzi, ewentualnie później, żeby zebrać tacę, bardzo lubiłem spacerować wokół kościoła. I była taka msza poranna, stała msza święta, gdzie trzech panów, e, powiedziałbym, no, tak jak na wioskach często bywa, siadali sobie na ławce w parku, czy, czy na przykład przy samym kościele, zapalili sobie papieroska. Jeden w międzyczasie poszedł sobie zapalić. No i oczywiście <laughs> ja jako ja, człowiek prowokator, usiadłem sobie między nimi, zacząłem rozmawiać i jeden z nich nagle mówi: chodźcie, podejdziemy bliżej, bo ksiądz nam przeszkadza w mszy uczestniczyć. No ja byłem w szoku. Czyli oni w taki sposób uczestniczyli w mszy świętej. Tu zapalili papieroska, tu do toalety poszedł, tu ktoś tam sobie siedział, nawet nie wiedzieli, kiedy jest moment, że trzeba klęczeć, kiedy stać, et cetera, et cetera. W związku z tym z automatu odrzucamy taką formę przeżywania mszy świętej. Jeśli ktoś to robi, a jest słuchaczem tego kanału, błagam, wejdźcie do kościoła. No ale także kościół w środku, to też ma duże znaczenie. Kiedyś był taki program Familiada i na jedno pytanie, zresztą bardzo mnie zaintrygowało to pytanie, brzmiało ono następująco: co ludzie robią w kościele? I najbardziej punktowana <laughs> odpowiedź to było: rozglądają się. No to jest przerażające, ale jednocześnie prawdziwe. Czyli jak ktoś jest ubrany, jak ktoś się zachowuje, w jaki sposób ewentualnie, czy tam jest kościół na przykład posprzątany ładnie, czy pajęczyny są, ludzie się rozglądają. Ci na przykład, którzy przychodzą na ostatnią chwilę, zanim uspokoją myśli, zanim się skupią, zanim oddadzą się modlitwie, no to już połowa msza, połowa mszy minęła. Dlatego tak kluczowe jest to, żeby spełnić wiele warunków. To, żeby wcześniej przeczytać czytania, żeby wiedzieć mniej więcej, co się będzie w kościele działo. Może poczytać o tym, co się dzieje podczas Najświętszej Ofiary, aby te znaki, które, gesty, które wykonuje kapłan, nie były puste, aby one miały jakieś znaczenie. Mało tego, przyjść odpowiednio wcześniej, wyciszyć się, poprosić Ducha Świętego, żeby nas prowadził. Zdaję sobie sprawę z tego, że czasami oceniamy, w cudzysłowie, jakość mszy świętej po tym, czy ksiądz mówi dobre czy złe kazanie. Jest to w jakiś sposób potrzebne, ale nie ma to tak wielkiego znaczenia, bo przychodzimy do kościoła po to, żeby przyjąć Komunię Świętą.
Kapłan składa ofiarę. I to jest też chyba ważne określenie w ogóle, bo wielu z nas ma zakodowane, że msza święta to spotkanie. Tak na pierwszej komunii świętej się uczymy, że to spotkanie z Panem Bogiem. I w momencie, kiedy człowiek przeżywa kryzys, albo teraz, kiedy mamy też czas pandemii i czas pandemii weryfikuje pewne rzeczy, pewną wiarę ludzi, to spotykam się z takimi argumentami, że skoro no, msza święta jest spotkaniem, a przecież Pan Bóg jest wszędzie, no to ja wszędzie mogę się spotkać z Panem Bogiem. W domu, w parku, na spacerze. No to po co mam chodzić do kościoła? No właśnie po to, że to nie jest spotkanie. To jest najświętsza ofiara. Bóg umiera na ołtarzu po to, żeby za chwilę udzielać siebie utajone w najświętszej hostii pod postacią chleba ludziom, którzy wiedzą, po co przyszli tutaj. Po to przychodzimy do kościoła, żeby przyjąć komunię świętą. Jeżeli ktoś nie przyjmuje Komunii Świętej, mowa eucharystyczna, szósty rozdział Ewangelii Jana, w nim już nie ma życia. I oczywiście tutaj też ważne jest to, żeby zobaczyć na to, że kwestię wiary na przykład czasami się określa tym, że ktoś wręcz lekceważy nakazy Pana Boga i nie chce przyjmować Komunii Świętej i robi to świadomie, odkłada na przykład spowiedzi celowo, a mógłby się spowiadać, albo jednak grzech ciężki jest mu na, na rękę i woli żyć w grzechu ciężkim, ale jednocześnie mówi, no ale proszę księdza, ja mówię nowennę pompejańską, ja codziennie pacierz mówię. Ja mówię, fajnie, to jest potrzebne, jak najbardziej, trzymaj się różańca, trzymaj się odmawiania pacierza, ale w momencie, kiedy ty świadomie lekceważysz przyjmowanie Komunii Świętej i wolisz żyć w grzechu ciężkim, a jednocześnie robisz coś takiego, co nazywasz tą modlitwą, to w moim odczuciu trochę trąci to ochłapami. Panu Bogu świeczkę, diabłu ogarek. Czyli z jednej strony jestem trochę w kościele, z drugiej strony nie. W, Święty Jan, Święty Jan został poproszony, aby napisać listy do siedmiu kościołów w Apokalipsie. Bardzo mocne dla mnie znaczenie, kiedy Pan Bóg, pisząc właśnie do tych kościołów przez osobę świętego Jana, mówi wprost, są kościoły, które Pan Bóg pochwalił, pobłogosławił za to, że były wierne temu, co obiecały i konsekwentnie to realizowały. Były kościoły, które wręcz zostały ukarane przez Pana Boga. Pan Bóg powiedział wprost, kara was nie ominie za to, co robicie, ponieważ sprzeniewierzyliście się temu, o co was prosiłem, ale przebaczę wam. To też bardzo ciekawe, że pomimo tego, że robili wszystko nie tak, to Pan Bóg im przebaczy. Ale była grupa kościołów, ludzi, którzy to reprezentowali, o których Bóg powiedział, wy jesteście niestrawni, ja się brzydzę wami, zwymiotuję was ze swoich ust, bo jesteście letni, ani gorący, ani zimni. Czyli właśnie tak bym na to spojrzał. Czyli jeżeli wiesz, że jesteś w kościele, nie przyjmujesz Komunii Świętej, a robisz to okazjonalnie cztery razy do roku, pięć razy do roku i jednocześnie wiesz, że lekceważysz sobie dalej resztę spraw, ale się modlisz, to jesteś letni.
Sami ocencie to po swojemu, przeżyjcie to, spróbujcie to zweryfikować, póki nie jest za późno. I teraz o co chodzi tak naprawdę też z tym skupieniem? Pamiętam taką bajkę, Bruno Ferrero ją napisał, jedna z moich ulubionych akurat opowieści, krótkie opowiadania dla ducha, w których to fajnie to przekłada, jak należy być skupionym. Mistrz łucznictwa postanowił, że zorganizuje zawody dla swoich najlepszych uczniów, żeby sprawdzić, który z nich jest już na tyle dojrzały, żeby samemu przejąć szkołę, ewentualnie, jeśli nie chce przejąć jego szkoły, mógł nauczać innych. Postawił tarczę gdzieś tam daleko za polaną, przy drzewach. Najważniejszy na tarczy był czerwony punkt. No i podchodzi pierwszy uczeń, dumny, pewny siebie. Widać, że całe życie przygotowywał się do tego. Chodził na wszystkie treningi. Naciągnął cięciwę, wręcz był gotowy po prostu do oddania strzału. Nauczyciel podchodzi do niego z boku i mówi, czy widzisz tam te drzewa? Tak, mistrzu, widzę. W takim razie odłóż łuk i strzałę, bo ty nie jesteś gotowy. Zmieszany uczeń odłożył łuk i strzałę i poszedł do reszty uczniów. Podszedł drugi. Nauczyciel stanął obok niego, ten, obok niego, ten wykonał też ten sam gest, czyli naciągnął cięciwę i w pewnym momencie nauczyciel mówi, dobrze, skup się, jesteś skupiony? Tak, jestem skupiony na tym, co najważniejsze. Dobrze, czy widzisz mnie? No widzę, widzę nauczyciela. W takim razie odłóż ten łuk i strzałę, ty też nie jesteś gotowy. Zmieszany uczeń odłożył strzałę i łuk i poszedł do reszty uczniów. Już zaczęto e, szemrać na jego temat, w ogóle co on robi, przecież mieliśmy mieć zawody, a jeszcze nikt nie wypuścił żadnej e, strzały. Podchodzi trzeci uczeń. Nauczyciel powtarza mniej więcej tę samą serię i pyta, a czy widzisz tam te ptaki, które są? On mówi, widzę oczywiście, tak, jak najbardziej. To nie jesteś gotowy, siadaj. No i ludzie byli zmieszani, co tak naprawdę się dzieje, aż w końcu podszedł młody chłopak, przygotował się do strzału i nauczyciel mówi, widzisz mnie? Nie, mistrzu, nie widzę. No dobrze, a widzisz te ptaki, które latają? Nie, mistrzu, nie widzę. No to może chociaż tarczę widzisz, w którą masz trafić? Nie, mistrzu, nie widzę. I wszyscy uczniowie z tyłu zaczęli się śmiać. Jak on chce trafić w tarczę, skoro on nie widzi? Ale nauczyciel ich uspokoił. I w pewnym momencie mówi, to powiedz mi, co widzisz. Widzę czerwony punkt, w którym mam trafić. Jesteś gotowy, możesz oddać strzał. I właśnie tak powinien być utkwiony nasz wzrok w tym, co najważniejsze. Nie na to, jak się zachowują ludzie. Wiadomo, że budujemy wspólnotę, ale nie na mszy, nie na najświętszej, nie podczas Najświętszej Ofiary. Skup się na tym, co dzieje się na ołtarzu, a im więcej będziesz rozumiał, tym bardziej będziesz tego doświadczał i przeżywał. To jest kluczowe. I jeśli chodzi jeszcze o jakąś, o, o formę modlitwy, czasami nawet rozmawiam ze starszymi lektorami, Oczywiście i na jednej parafii, na drugiej księża też się tym dzielą, że faktycznie mamy jakoś tak mocno zakodowane to, jak było przygotowanie, wyglądało przygotowanie do pierwszej Komunii Świętej, że na tym etapie człowiek duchowo w niektórych przypadkach się zatrzymuje, czyli nie rozwija się dalej. Przecież Bóg jest osobą. Zatem, jeśli Bóg jest osobą, trzeba wchodzić w nim relację, z nim w relację, trzeba go poznawać coraz bardziej, być może się zaprzyjaźnić, to każdy ma swoją pobożność, jeden do drugiego nie powinien się porównywać i z tą pobożnością powinien odkrywać tak naprawdę, co Bóg chce od niego w jego życiu, konkretnym powołaniu. I w momencie, kiedy mamy zakodowane tak naprawdę odmawianie pacierza rano i wieczorem, nie dlatego, że to jest w kategorii grzechu, jak nie odmówię rano czy wieczorem, ale dlatego, że chcę rozpocząć dzień z Panem Bogiem i zakończyć. Ale jeżeli to się skupia tylko na tym i chłop trzydziestoletni mówi mi na przykład, no proszę księdza, no mówię pacierz, mówię, no dobrze, a jak wygląda ten twój pacierz? No Ojcze nasz, zdrowaś Maryjo, chwała Ojcu. Mówię, no i co dalej? Czy to cię rozwija, czy, czy, czy tylko tyle, że z automatu tak mówisz? Nie, no zawsze tak mówiłem. O ile pacierz jest czymś właściwym i dobrym, no to jednak trzeba jeszcze czegoś więcej, jeśli chcesz się rozwinąć duchowo. Jeśli chcesz faktycznie poznawać te prawdy wiary i zacząć je przeżywać, wejść w głęboką relację z Bogiem. Wyobraźcie sobie, jak komicznie mogłoby to wyglądać. Załóżmy, że ktoś klęka do pacierza wieczorem, składa ręce, niech będzie, i zaczyna modlitwę. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, i w tym momencie przychodzi sam Jezus Chrystus w widzialnej postaci. Niech będzie, że to będzie Łukasz, który się modli. Mówi, Łukaszu, co tam chciałeś? Wzywałeś mnie. Ojcze nasz, który... Łukasz, tutaj jestem. Powiedz mi, co tam słychać? Jak ci dzień minął? Opowiedz mi, chciałbym po prostu posłuchać. Święcie imię Twoje przy... Łukasz, uspokój się. Powiedz mi, jak przeżywasz dzień. I odpuść nam nasze winy. Łukasz, tutaj jestem. I nie wódź nas na pokuszę. Mniej więcej tak to wygląda. W momencie, kiedy my non-stop klepiemy, no to nie potrafimy tak naprawdę zagłębić się w piękno. Dlatego tak kluczowe jest to, żeby przestawić sobie też to myślenie. Ja nie neguję pacierza, jest bardzo potrzebny. Nie neguję stałych części modlitw, które znamy. Na przykład mi różaniec bardzo pomaga skupić się właśnie na słowach, które wypowiadam, żeby moje myśli nie wariowały wokół innych głupot. Szczególnie kiedy się kładę spać. Bardzo mi to pomaga. Czasami samo trzymanie różańca mi już pomaga. Ale dzisiaj na coś innego chciałem zwrócić uwagę. I jeszcze taka ostatnia rzecz, taka propozycja, czyli to, w jaki sposób na przykład moglibyście rozwinąć siebie. Pierwsza rzecz, zachęcam do tego, żeby w tygodniu przyjść na mszę świętą. Nie musi być koniecznie codziennie. Znaczy to byłoby piękne, ale chodzi o to, żeby spróbować zacząć i żeby nie być katolikiem tylko od święta i od niedzieli. Wiadomo, że niektórzy powiedzą, no nie mogę, mam pracę, mam dużą rodzinę, nie jestem w stanie. Zachęcam wtedy, żeby małżonkowie robili jakieś dyżury. Na przykład mąż przychodzi z pracy i Rzadko kiedy w ogóle duchowo rozmawia się w domu na ten temat, jak ja przeżywam też swoją wiarę. Ogranicza się często w takim standardowym domu tylko do tego, no poszedłem na mszę, ewentualnie pacierz zmówiłem. Ale niech na przykład taki mąż powie swojej żonie, kochanie, jak chcesz iść na mszę świętą, to ja dzisiaj zostanę z dziećmi teraz spokojnie. Idź, nie spiesz się, wrócisz spacerkiem, tak żeby też odpocząć. Ale żona niech to zrobi na przykład dla męża, jeśli ma taką potrzebę za chwilkę. Czyli przeżywanie mszy świętej niedzielę. I oczywiście ja bardzo często słyszę taki argument, ale ja, przepraszam, w tygodniu ta msza, ja dosyć często słyszę ten argument, no ale proszę księdza, no ja nie mam czasu. Ja jako ksiądz, który posługuje w warszawskiej parafii, widzę bardzo dużo osób, naprawdę bardzo dużo, które w tygodniu mają czas na to, mniej więcej w porze mszy świętej, żeby sobie pojeździć rowerem, żeby pojeździć sobie na rolkach, żeby pobiegać sobie, wyprowadzić psa na spacer, chodzić sobie z telefonem, zbierać Pokemony nieszczęsne, bo przy wielu parafiach jest y, arena i tak dalej, i tak dalej. Co to oznacza? Mają czas na to, żeby przyjść na mszę świętą. Tylko jednak nie czują takiej potrzeby. Zatem, jeżeli chcesz się rozwinąć, zachęcam do tego, żeby w tygodniu pojawić się na mszę świętą. Kolejna rzecz, adoracja Najświętszego Sakramentu. Tylko że to nie wy macie mówić, a Pan Bóg ma mówić. Wy macie po prostu uklęknąć przed Bogiem i się patrzeć. Dwa razy w tygodniu, dwadzieścia trzydzieści minut. Jeżeli ktoś nie ma takiej możliwości, niech robi adorację krzyża w pokoju. Weźmie krzyż ze ściany, weźmie sobie w dłonie, usiądzie na przykład w fotelu i dwadzieścia minut tylko niech patrzy. Nic więcej. Sami zobaczycie, jak Bóg będzie prowadził. Kolejna rzecz, czytanie Słowa Bożego. Szczególnie teraz, w czasie Wielkanocy. Myślę, że to jest kluczowe, zacząć czytanie dziejów apostolskich. Nie trzeba długo. Niech, niech będzie, uwaga, minutę dziennie. Minutę dziennie, konsekwentnie. Będziecie zdziwieni, kiedy zobaczycie, że po jakimś czasie macie potrzebę, żeby jednak czytać pięć minut dziennie. Przecież to jest i tak żaden czas. A po roku być może stwierdzicie, potrzebuję dziesięć minut. A po dwóch latach być może ktoś stwierdzi, ja już za mało mi, że ja czytam. Ja chciałbym pomyśleć o tym, co czytam, przemyśleć to. Czyli poczytam i się zastanowię. Czyli Eucharystia w tygodniu, adoracja Najświętszego Sakramentu na kolanach, ewentualnie adoracja krzyża, czytanie Pisma Świętego, a w małżeństwie jeszcze jest jedna rzecz, uwaga, modlitwa małżeńska. To jest bardzo trudna rzecz. Małżonkowie coraz częściej mi mówią, że dla nich poproszenie współmałżonka o to, żeby się pomodlić, wiąże się ze wstydem. Czyli że jest jakiś wstyd, żeby zapytać, czy nie pomodliłbyś się ze mną. Wprowadźcie stałą modlitwę.
Myślę, że początki nie powinny wyglądać tak, że cały różaniec odmawiacie razem, ponieważ będzie to związane z jakimś oporem, ale żeby zdobyć zdrowy nawyk, niech to będzie dziesiątka różańca dziennie. Po roku, po dwóch sami zdecydujecie, czy potrzeba więcej, czy zostajecie na tym etapie, ale małżonkowie muszą modlić się razem. Kiedyś fajnie to pokazały badania socjolog amerykańskiej, socjolog Mercedes Wilson się nazywała. Kiedyś w jednym odcinku o tym mówiłem, kiedy badała kwestię rozwodów. I okazało się, że wolne związki, no to rozpada się co drugi. W tych czasach, kiedy ona to badała, po stałej deklaracji zwanej tą umową cywilną prawną, przez niektórych nazywaną ślubem cywilnym, umowa po prostu cywilno-prawna, albo ślubem kościelnym, spadało to bodajże do trzydziestu procent, tam było jakieś rozróżnienie jeszcze, ale co ciekawe, małżeństwa, które razem się modliły, wspólnie, codziennie, ilość rozwodów tam spadła do trzech setnych. Kwestia przeżywania małżeństwa, dojrzałości w ogóle do małżeństwa, rezygnacji z siebie, ze swojego czasu, z egoizmu, to była cudowna rzecz. I ostatni punkt, który chcę omówić dzisiaj, jeśli chodzi o to pogłębianie wiary, przeżywanie Najświętszej Ofiary, modlitwy i tak dalej, to jest kwestia nieszczęsnego stroju. Oczywiście wiem, że niektórzy mogą poczuć się dotknięci, bo przecież dbają bardzo mocno o to. Natomiast jak już się teraz zrobi coraz cieplej, no to regia mody to będzie standard. Że ktoś będzie chciał wejść w krótkich spodenkach, będzie się na mnie złościł, że ja takie, taką osobę wyproszę ze świątyni, to ja będę ten zły, bo to przecież ja jako kapłan odrzucam ludzi od kościoła. E, słuchajcie, nie. Skoro to jest ofiara, a nie jakieś tam spotkanie, to należy się zupełnie inaczej ubrać. Naprawdę należy się zupełnie inaczej ubrać. No, przepisy Kościoła mówią wprost, strój godny. Natomiast poczytajcie na ten temat. No, błagam, zadbajcie o to. To nie jest pójście na plażę. Idziemy tutaj na pogrzeb Jezusa Chrystusa, który za chwilę zwycięży ze śmiercią. Mało tego, jeden z uczniów w klasie trzeciej ostatnimi czasy mówi, ale proszę księdza, ale jeśli moja mama, jak jest ciepło, ubiera mnie w krótkie spodenki i sama też przecież tak się ubiera, bo mówi, że się spocę i że jest gorąco, no to co, co ja mam powiedzieć mamie? Mówię, pójdź do mamy i zapytaj, czy jeżeli umarłby jej ktoś bliski, kogo kochała, szanowała i wie, że musi pójść na pogrzeb, to czy też założy kolorowe, krótkie spodenki i klapeczki na ten pogrzeb. Mówi, o to zaraz pójdę. Poszedł na chwilę do mamy, później wraca. Mama powiedziała, że nie wypada się przecież tak ubierać na pogrzeb, trzeba się ubrać elegancko, ładnie, a najlepiej na czarno. No właśnie, widzisz. W związku z tym, skoro msza nie jest spotkaniem, tylko przeżywaniem Najświętszej Ofiary, też musisz zadbać o to, w jaki sposób się ubierzesz. Nie tylko to, jak się zachowujesz, nie tylko to, jak się przygotowujesz, nie tylko to, że musisz tak zadbać o swoje życie duchowe, żeby przyjąć Komunię Świętą, ale także to, jak się ubierzesz. Oczywiście złośliwi mogą powiedzieć, no ale najważniejsze, proszę księdza, jest to, co mam w serduszku. <laughs> Tak, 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 okraszę to tylko uśmiechem. Tak, najważniejsze, tak. Natomiast to, co masz w sercu, to też często pokazuje na zewnątrz.
Koniec. Kropka. Błagam o to, zadbajcie o to. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.